Kupiłem antenę Telewiesław Dat Boss wersja U H F do jednego z takich znajomych klientów. Yy, kupiłem wersję na pasmo U H F, ponieważ te anteny Mix Telewesza Combo z tym V H F-em u mnie sobie nie radzą. Tam jest tylko pojedynczy dipol i jest, po, jest poczwórny reflektor, zero dyrektorów. U mnie mam jedną antenę Mix Telewesza, co ten V H F odbiera z Bartników, ale tak ledwo, ledwo co. Yy, więc i tak będzie tam dokładana antena siedmioelementowa na pasmo V H F. Antena ta posiada bypass oraz niskoszumny przedwzmacniacz z technologią A G, A G C. Bypass, czyli można ją albo podać zasilanie, wtedy antena działa jako aktywna, albo wyłączając zasilanie działa jako antena pasywna, tylko że da, ten bypass trochę sygnału pasywnie tłumi. A G C jest automatyczna regulacja wzmocnienia, dzięki temu w antenie z przedwzmacniaczem A G C nie ma ryzyka przesterowania sygnału, ponieważ wzmacniacz taki nie, z, z A G C nie umożliwi przesterowania sygnału. Właśnie T-Force. T-Force to się nazywa właśnie to A G C. Ta technologia T-Force to jest to A G C. Wbudowane w tym wzmacniacz tutaj, taki dipol jak w każdym Telewiesławie Dat Boss. Trochę taki nietypowy dipol, bo to jest dipol, który łączy w sobie dipol pętlowy i dipol typu X. Ja tych anten Telewesza już kupowałem sporo, zresztą u mnie są cztery takie Telewiesławy, no i dobrze odbierają. Radzi sobie taka antena Dat Boss pięćdziesiąt kilometrów z Warszawy. Będę ją montował u tego znajomego klienta, ale jeszcze nie jestem pewny, czy będę montował, ponieważ y, tam jest takie trochę trudne miejsce i na przykład na antenie dziewiętnastoelementowej Yagi jest tam problem taki, że y, M E R niby ustawię, że jest trzydzieści pięć decybeli M E R, a przez dwie sekundy M E R spada do dwudziestu trzech i następnie z powrotem wskakuje na y, trzydzieści. Potestuję tą antenę, jeżeli okaże się, że na tej antenie będzie tam lepszy sygnał niż na tej dziewiętnastce, nie będzie tak mocno skakał, to założę tą antenę, mocowanie reflektorów na klik, yy, dosyć duże reflektory, antena trójramienna, jak to każdy Telewiesław widzieliście, jest u mnie na kanale tych Datbossów z Polo. Dat Boss wersja U H F. Taką antenę kupiłem, teraz Telewiesławy są już w folii, nie w pudełkach. Yy, także taka wersja bardziej dla instalatorów ta w folii. Także kupiłem Telewiesława